Kętrzyńskie kino bije rekordy. 24 marca o godzinie 17.30 na seansie filmu Syn Szawła pojawił się 250-tysięczny widz. Okazała się nim być mieszkanka Kętrzyna Elżbieta Śnieżko. Z tej okazji burmistrz miasta Kętrzyn Krzysztof Hećman i jego zastępca Damian Nietrzeba wręczyli jej okazjonalny upominek.
Przyszłam do kina ze względu na film, jaki dzisiaj będę chciała obejrzeć. Absolutnie nie spodziewałam się, że będzie losowanie, a tym bardziej, że ja w nim wygram. <laughs>
Jakie filmy pani lubi najbardziej?
Ja najbardziej lubię filmy Woody'ego Allena, ale bardzo lubię też chodzić na filmy polskie. Zresztą ogólnie lubię chodzić do kina na film.
A często pani pojawia się w naszym kinie Gwiazda?
Oczywiście tak. Korzystam z tego, że w naszym mieście jest kino, że nie muszę jeździć na przykład do Olsztyna.
Rozumiem, że dzisiejszy pakiet filmów przyda się pani i całej rodzinie.
Tak, jak najbardziej. Bardzo się cieszę, że wygrałam taki zestaw.
Zadowolenia z takiego wyniku nie kryją władze Kętrzyna.
To miłe, ważne i okazuje się bardzo było potrzebne. Ta nasza wspólna inwestycja w Kętrzyńskie Kino. Wielki Czwartek, 250-tysięczny widz naszego kina, tej jednej przecież sali przez te ostatnie ponad 4 lata. To wielki sukces i dzisiaj tych, którzy prowadzą to kino i ten repertuar jest taki współczesny i mądry i no po prostu na czasie, bym powiedział, te wszystkie premiery, które mamy okazję mieć w zasadzie równolegle z Warszawą, a z drugiej strony pokazuje, jaką ważną też elementem naszego życia, jaką ważną dziedziną jest kultura, jest kino, teatr, książka, wszystko to, co także w prawdziwy sposób może w nas odnajdywać człowieka.
250 tysięcy widzów to nie jedyny powód do dumy i radości. W lutym na seansach pojawiła się rekordowa ilość 8964 widzów. Najwięcej, bo 2995 zgromadziła polska komedia Planeta Singli. To efekt lepszy od miesiąca otwarcia, czyli stycznia 2012 roku, kiedy w kinie pojawiło się 8066 wielbicieli filmów.
Jestem pasjonatem kina, dlatego też cały czas czuwam nad repertuarem kina Gwiazda, bo jest mi bardzo bliski. No, jako ciekawostkę dodam, że miesiąc luty był frekwencyjnie najlepszym miesiącem od momentu otwarcia naszego kina. Także popularność kina Gwiazda ciągle jest stała, duża. Wszystko zależy od tytułów filmowych. Ten rok generalnie zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie. Już początek roku pokazał. Natomiast w lutym przekroczyliśmy 9 tysięcy widzów. Nawet miesiąc otwarcia, styczeń 2012 nie zgromadził takiej widowni. Także serdecznie dziękuję wszystkim widzom i zachęcamy do odwiedzania.
Mimo osiągniętego sukcesu nie spoczywamy na laurach i pracujemy nad kolejnymi repertuarami. Wkrótce będzie można zobaczyć takie filmy jak Batman vs Superman – Świt Sprawiedliwości, Łowca i Królowa Lodu oraz Angry Birds.